Dzień dobry. Dzisiaj do naszej oferty trafił Opel Astra dwa tysiące siedemnasty rok, jeden sześć diesel, sto trzydzieści sześć koni, manualna skrzynia sześciobiegowa. Mamy tutaj ciekawe wyposażenie. Full LEDowe reflektory, elektryczna klapa, elektrycznie składane lusterka, Android Auto, Apple CarPlay, dwustrefowa klimatyzacja, alufelgi szesnastocalowe, bardzo ciekawy kolor, butelkowa zieleń. Do auta posiadamy pełną historię serwisową, samochód z polskiego salonu, pełna faktura V A T dwadzieścia trzy procent. Załatwiamy finansowanie, kredyty, leasing na miejscu. Serdecznie zapraszamy do zakupu.